Dotarliśmy do miejsca, do którego można dotrzeć samochodem. Po lewej jakiś mały parking, po prawej mały parking, jakieś stragany pozamykane. Tam, my tam jedziemy. I od tego miejsca już trzeba iść albo jechać na rowerze tak jak my. Tu już się zmienia klimat zupełnie, co? Zobacz. Ty, ale tak wysoko to na rowerze jeszcze nie byłem, co? Tak w ogóle nie byłem wysoko, a tam masz ten dwa tysiące sześćset szczyt po lewej, zobacz jaki. Ty, to nie jest ktoś, tylko to jest ten taki, co na szczycie taki pałączek stawiają, czy tam taki kurwa, nie wiem, wiesz, takie oznaczenie szczytu. dwa tysiące sześćset po lewej, trzy tysiące czterysta po prawej. Bardziej środku, już możemy jechać pełną, pełną szerokością ulicy, bo tu już nic nie jeździ.
Następnie trzymaj się prawej strony, następnie podążaj prosto.
Dawaj na zewnętrzną, Maga, będziesz się mniej męczyć. Tu możemy sobie zobaczyć, co jest po drugiej stronie tego budynku. Chcesz zobaczyć? Tam jakiś tarasik widziałem jest.
Trzymaj się prawej strony, następnie podążaj prosto.
Ale to jest tylko amunicją. Amunicją czy coś.